Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz. Witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Wojciech Matuszak, zastępca dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam słuchaczy.
Panie dyrektorze, czy na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie będą jakieś obszary wyłączone z wycinki drzew? Bo w kraju to ma być 20% lasów. Jak będzie u nas, czy już się jakoś do tego przygotowujecie? A może już mamy takie obszary wyłączone z wycinki?
No, przygotowujemy się do wyznaczenia takich obszarów. Chcemy, żeby to było zrobione dobrze, racjonalnie. Natomiast już w tej chwili jest sporo obszarów, na których nie prowadzona jest taka gospodarka typowo nastawiona na pozyskanie drewna. To są te obszary chronione, które rezerwaty, strefy ochrony ptaków, oprócz tego te siedliska wilgotne. W tej chwili trwają prace. Myślę, że na dzień dzisiejszy tych obszarów to jest w granicach 14-15%. Chcemy do 20% do tego dojść.
Te 20% to jest taka liczba, która pojawiła się mniej więcej miesiąc temu po takiej ogólnopolskiej naradzie o lasach, w której wzięli udział i społecznicy, i leśnicy, i środowiska związane z ochroną przyrody, i środowiska związane z branżą meblarską na przykład. Te 20%, gdyby chcieć u nas dojść do tych 20%, to byłby duży kłopot z pozyskaniem drewna?
Wszystko zależy, gdzie te obszary będą wyznaczone, tak, jakie lasy. Natomiast no, nie można powiedzieć, że to nie będzie ograniczonego pozyskania, bo na pewno będzie. Tak? 20% naszej dyrekcji to jest 120 tysięcy hektarów.
To teraz mówi pan, że jest około 15%, więc ta różnica no, nie wydaje się duża.
Jak to się... Tak, tylko że no to w stosunku do tego, co teraz robimy, tak? Pozyskanie ustabilizowało się w naszej dyrekcji na jakimś poziomie, to jest około 3 miliony metrów sześciennych, najwięcej w momencie likwidacji klęski w 2022 wiatrołomów. Natomiast jeżeli będziemy wyznaczać te obszary na najbardziej produkcyjnych lasach, no to wtedy to pozyskanie na pewno będzie ograniczone.
Ale rozumiem, że raczej się nie należy się spodziewać, żebyście właśnie na tych najbardziej produkcyjnych wyznaczyli te strefy wyjęte z pozyskania.
Dlatego te prace trwają w tej chwili, tak? Dużo, dużo naszych lasów jest też posadzonych po wojnie. To jest 40% gruntów porolnych i na tych obszarach no, trzeba prowadzić gospodarkę, bo te lasy są niestabilne, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy no, klimat trochę szaleje, tak?
Niestabilne, to znaczy, że co, gdybyście nie cieli i nie robili z drugiej strony nowych nasadzeń, to co by się wydarzyło?
No, to one po prostu by stopniowo się rozpadały, tak?
No, sosna, świerk są w tej chwili w odwrocie, te dwa gatunki, które były no, głównie sadzone w tamtych latach. I te lasy no, zaczynają chorować. Tak? Pojawiają się szkodniki, które do tej pory nie miały znaczenia, czy patogeny, jemioła w tej chwili, która atakuje sosnę, szczególnie na południu dyrekcji.
Na południu dyrekcji, czyli mówimy tutaj o ociepleniu klimatu po prostu.
Ocieplenie, tak. I brak opadów. To są te dwa czynniki, które decydują, że lasy są osłabione.
Szukacie teraz tych brakujących 5% do tego, żeby ograniczyć 20, żeby wyjąć 20% obszaru z wycinki.
Mhm.
Ile macie na to czasu? Czy dostaliście jakieś takie konkretne polecenie, nie wiem, do końca roku, czy...
No w tej chwili te pierwsze prace, takie jak gdyby przeczesywanie baz danych naszych, to chcemy zakończyć w maju jeszcze. To nadleśnictwa w tej chwili to robią. Wyszukujemy najcenniejszych siedlisk, tych siedlisk, które są ważne dla Unii i w najlepszym stanie zachowania, tak? Żeby to, co jest najlepsze, jednak chronić.
Panie dyrektorze, w zapowiedziach ministerialnych pojawiło się też takie sformułowanie lasy społeczne. To mają być lasy wokół największych polskich aglomeracji. Olsztyn tam nie jest akurat wymieniony na tej liście. I to mają być lasy, w których też będzie bardzo mocno ograniczona gospodarka leśna. U nas, jak rozumiem, skoro Olsztyn nie jest wymieniony na tej liście, to u nas takich lasów społecznych nie będzie.
Nie będą takie lasy, dlatego że no te największe aglomeracje to są też największe problemy, największa liczba ludności, natomiast Olsztyn z uwagi na położenie w zasadzie jest otoczony lasami i te nowe osiedla też wkraczają do lasu, także tu prace trwają w nadleśnictwach Kudypy, Olsztyn. Działają już takie lokalne grupy złożone z samorządów, ze społeczności lokalnych, z organizacji społecznych, czy nieformalnych nawet grup niektóre takie, nie? I tam są wyznaczane i gospodarka leśna taka typowa, która jest zmodyfikowana tak, aby ta funkcja społeczna była najważniejsza na tych obszarach. Nie znaczy, że tam nie będzie w ogóle pozyskania drewna, natomiast będzie ono tak prowadzone, aby te funkcje społeczne jak najlepiej te lasy mogły spełnić.
No powiedzmy wprost, w tych lasach społecznych nie chodzi o to, żeby społeczeństwo stało się ich właścicielem czy zarządcą, tylko właśnie o te funkcje społeczne tak zwane.
Tak.
Co to jest? Idziemy na spacer do lasu, jedziemy rowerem, idziemy pobiegać, tak? To o to chodzi.
To o to chodzi, tak, o to, żeby powiedzmy te osiedla miały też taki oddech, te lasy też tworzą pewien mikroklimat, łagodzą te skoki temperatur latem, dają jakieś takie no, wilgoć. Także to chodzi też o to, żeby to otoczenie powodowało, że w tych lasach, w tych osiedlach żyło się po prostu lepiej. Tak?
Panie dyrektorze,
Presja na te lasy jest dość spora, to wystarczy w weekend Tutaj te lasy w okolice Jarot, Pieczewa, zobaczyć Kudyp, to tam po prostu jest bardzo dużo odwiedzających.
I dlatego będzie mniej cięcia. No to teraz o tym cięciu, panie dyrektorze. Już pan wspomniał, że no należy się spodziewać, że pozyskanie drewna na terenie regionalnej dyrekcji będzie mniejsze. Przemysł związany z meblami czy z szerzej pojęty przemysł drzewny jest dość istotny dla naszego województwa. Czy pan już ma pielgrzymki albo zapytania ze strony branży drzewno-meblarskiej, co teraz z nami będzie?
No takie zapytania może nie do mnie spływają, czy do nas, do dyrekcji, tylko właśnie na tych zespołach, które pracują też w tej ogólnopolskiej naradzie o lasach. Tam też są przedstawiciele branż drzewnych, związków firm i jest dyskutowane. Być może na pozostałych lasach troszkę zmodyfikujemy gospodarkę, żeby tego surowca jednak no nie ograniczać tej podaży lub spowolnić ten proces.
Mhm, czyli żeby ta branża tak mocno tego nie odczuła, tak?
Tak, tak. No jest ważna w ogóle dla Polski jest ważna, tak? To jest duża liczba firm, to jest znaczny udział w eksporcie produktu gotowego, meble, papier, no ale drewno to jest tysiące zastosowań, także tutaj no nie możemy zrezygnować z tego surowca.
Panie dyrektorze, to jeszcze pytanie o granice, bo wasze nadleśnictwa sięgają do północnej granicy Polski, do granicy z obwodem królewieckim. Premier Donald Tusk w weekend zapowiedział fortyfikowanie granicy Polski z Białorusią i z Rosją. To fortyfikowanie ma być prowadzone w różny sposób, tak to określił, między innymi przez zalesienie. Rozumiem, że to chodzi o takie ukształtowanie terenu, być może też właśnie przy pomocy drzew i krzewów, by nie dało się po prostu przejść ani przejechać. Czy wy już dostaliście jakieś polecenia z tym związane dotyczące naszej północnej granicy, czy jeszcze Lasy Państwowe nic o tym nie wiedzą?
No my tutaj jeszcze nie mamy żadnych jakichś takich wytycznych. Północna granica naszej dyrekcji jest faktycznie granicą z Federacją Rosyjską. To są 4 nadleśnictwa. Tu przy zabezpieczaniu granicy współdziałamy ze Strażą Graniczną. Była budowana zapora elektroniczna. Mamy akurat może to szczęście, że te tereny północne są bardzo żyzne, bardzo dużo jest bagien, wilgotnych lasów, także naturalne przeszkody, które do tych ciężkich pojazdów, jakimi są czołgi, transportery opancerzone, są już naturalną przeszkodą. Natomiast jeśli chodzi o jakieś tam budowanie fortyfikacji, to nie, w tej chwili nic nie potrafię powiedzieć panu na pewno.
Za świeża chyba zapowiedź, faktycznie nikt jeszcze nie potrafi żadnych szczegółów podać. No dobrze, tu postawimy kropkę. Czekamy w takim razie jeszcze tylko na zakończenie prac nad tymi wyłączonymi z gospodarki leśnej 20% Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie. Powiedział pan, że do końca maja pierwsze analizy się zakończą.
Tak, tak. Z tym, że no te 20% to jest, nie jest to jakaś sztywna cyfra, tak? Czy to będzie 18, czy to będzie... My chcemy do tego dojść, tak? To jakiś taki próg, do którego chcemy dojść.
I to jest dla całej Polski. W różnych dyrekcjach różnie się to układa. Są dyrekcje, gdzie tych obszarów takich cennych, chronionych jest więcej. No my na przykład jesteśmy dyrekcją, gdzie jest najwięcej stref ptaków chronionych. Jesteśmy liderem w Polsce. No, te ptaki nas lubią i w gospodarce tej naszej na co dzień musimy uwzględniać, że one tutaj są. Także myślę, że prace nad tym będą postępować i w jakiś taki racjonalny sposób te obszary wyznaczymy.
I tak jak pan mówił, do końca maja pierwsze analizy. Czekamy na wyniki. Wojciech Matuszak, zastępca dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, był dziś gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.